Miejmy to z głowy.
Śpieszy ci się z powrotem do Asgardu?
Prowadź do tego fragmentu.
Było warto?
Nie wiem, o czym mówisz.
Ta, chyba nie wiesz, jak ciężko jest widzieć cię w takim stanie.
Zamknij. Nie ślep. Dokąd teraz?
Hej! Czemu nad nimi nie przelecimy prosto do maski?
Myślisz, że chce mi się ciebie tam nieść?
Silny jesteś!
Nie jestem twoim mułem!
Alfa! Urbodri! Trud cię podziwia. Mam nadzieję, że o tym wiesz.
Nie będę słuchał twoich wykładów o rodzicielstwie. Znajdź, co masz znaleźć.
Musimy się przebić przez tę ścianę. Możesz ją...
Muszę tylko coś załatwić.
Nie śpiesz się.
Możemy iść. Loki, to, co próbujesz robić... Sam zresztą nie wiem, co ty w ogóle kombinujesz, ale nie masz pojęcia, przez jakie gówno przeszedłem.
Ta, półgigant i syn potężnego boga z wygórowanymi oczekiwaniami. Skąd niby mam wiedzieć, jak to jest?
Niezła sztuczka.
Alfa!
Wiesz, ja naprawdę nic nie kombinuję. Chcę tylko pokazać, że aż tak się nie różnimy.
Wspólna walka to nie powód, by się bratać.
Kolejna ściana lodu. To, że mógłbyś... Dobra, powiem jeszcze tylko jedno. Kiedy nie możesz naprawdę być sobą, możesz też nie być w stanie podążać własną ścieżką. Czy to w ogóle nie brzmi ci znajomo?
Nawet nie próbuj się. Znudziło mnie to już. Dobra. No i mamy podobne doświadczenie. I niby co z tego? Po kiego biadolić na coś, czego nie możesz zmienić?
A kto mówi, że nie?
Jesteśmy daleko od warsztatu Iwaldiego, nie?
Wystarczająco.
Niech to! Pradawny!
I znowu biadoli.
Wytykanie problemu to nie biadolenie, to normalne!
Pewnie się cieszysz, że ci tyle pomagam. Nie ma za co. Nawet nie próbuj się. Przyznam, że ten miecz nieźle sobie radzi. Masz szczęście, że też pomagam. Uwielbiam sługi Hel. Po prostu je rozwalasz i baf. Problem rozwiązany. Żadnego rozmyślania, żadnych uczuć.
Musimy przejść tędy.
To będzie fajnie.
Chyba raczej nie tędy mieliśmy iść.
No i? Miało być fajnie. I było.
Co im powiesz, kiedy je znów zobaczysz? Mówię o Sif i Tryd.
Póki wszechojciec jest zadowolony, to nieważne. Nie prosiłem cię o porady rodzinne, młody. Znajdź maskę i spadajmy stąd.
Tędy. Chyba jest jakaś droga.
Zaraz zrobię przejście. Podoba ci się ta wolność? Ojciec wreszcie nie patrzy ci na ręce.
Cóż... No tak. Jest inaczej niż wcześniej. Ale w dobrym sensie. Chyba musimy się dostać na ten klif. Tak myślę, że...
Myśleć!
To fajniejsze, kiedy się spodziewasz.
Więc jesteśmy blisko?
Może. Sprawdzę to.
Nawet nie próbuj się podnosić.
Ty się tym zajmij, dzieciaku.
To, że mam nadzieję, że między tobą a Sif i Tryt wszystko się ułoży.
Cóż, lepiej mieć nadzieję niż myśleć. Zawsze coś.
To tu.
Manti.
Uff, było blisko. Dzięki, Torze.
Nie mogliśmy stracić matki.
Loki, wspaniale. Stoimy u progu wielkich rzeczy. Dokonaliśmy tego razem.
Nie ma za co.
Przepraszam. Jesteście tu, bo...
Jego ojciec zabił Heimdala. Forseti ma dowód, brać go.
Nie. Zostawcie go, zabraniam wam.
Mówiłeś, że już nie będzie rozlewu krwi asów, że liczy się tylko rodzina. Czy to przypadkiem nie ma być zemsta za to, że on tu jest? Wpakował w tarapaty twoją wnuczkę. Zgnębił twojego syna.
To nie Loki zabił Heimdala, lecz jego ojciec. Twoja córka jest duża i popełnia własne błędy, a twój małżonek znów zagląda do kieliszka na własne życzenie. Możesz iść! Wy dwie do mnie.
Nie widzisz, co się dzieje? On nas w ogóle nie chroni. Magni, Modi, nasi chłopcy. Opowiadaliśmy im bajki przy ognisku. Pamiętasz? Rzeźbiliśmy im drewniane koniki. Zabawy i śmiechy trwały aż do zmierzchu, a oni zasypiali nam w ramionach.
Wszechojciec wciągnął ich w swoją grę, tak jak wichura porywa suche liście. I co to dało? Co się stanie z Tryt?
Ty zabijasz mi synów, sypiasz w ich łóżkach, nastawiasz ojca przeciwko mnie i córkę.
Naprawdę nie wiem, o co chodzi.
Wiesz co? W końcu mnie olśniło, czego cię nauczę, Jotunie.
Oby Sindri się nie mylił. Chwerki! Sindri! O, ty to się znasz na uciekaniu.
Atreusie.
Dobrze cię widzieć, chłopcze.
Uciekłem w ostatniej chwili. Chyba spaliłem za sobą mosty. Czekaj, co tu robiliście?
Sindri powiedział, że w razie kłopotów trafisz tutaj.
O, już myślałem, że zwiedzacie beze mnie.
Nie, chłopcze. Twój ojciec się martwi. Ale skoro już o tym wspominasz.
Mimirze.
Bracie, błagam, w domu czeka tylko tłok i napięcie. Pamiętasz, jak nasza trójka ganiała za przygodami?
Odkładając nieuniknione.
Właśnie!
To nie taki zły pomysł. Chcę wszystkim pokazać maskę, ale to może poczekać. Założę się, że nie dasz rady trafić w te dzwonki do wody. Spróbuj! No,
Wróciłem!
pójdę po Tyra.
Wrócił!
Przyjdź do stołu, kiedy będziesz gotowy.
Widzicie? Mówiłem, że klucz go tu sprowadzi.
Bo stuknąłeś w niego młotkiem? Magia krasnoludów jest absurdalna.
Co nie? Lunda kiedyś wykuła mi napierśnik ze szczeknięć psów.
Wróciłeś.
Ciągle nie mogę tego rozgryźć.
Jesteś cały?
Tak. Oby uwolnienie jej mocy było tego warte.
Masz ją. Co ci pokazała?
Nie zdążyłem jej użyć. Dowiedzieli się o Heimdallu. Musiałem wiać. Ale przynajmniej Odyn jej nie dostał.
Ale jeśli nie poznałeś odpowiedzi, to po prostu ukradłeś największy skarb Odyna. Po tym, jak twój ojciec zabił jego sługę.
Nikt nie jest bezpieczny, nawet tu.
Więc nie mamy wyboru. Znajdźmy Surtra, zadmijmy w Gjallarhorn i pokonajmy Odyna. Teraz!
W ramach obrony spopieliłabyś wszystkie dusze w Asgardzie?
On miewa własne pomysły, czy tylko szkaluje cudze?
Najlepszy plan masz pod samym nosem. Nie potrzeba nam Odyna. Sami zakradniemy się do Asgardu i jej użyjemy. Zyskamy wiedzę, dzięki której powstrzymamy przepowiedzianą wojnę.
Wybacz, że przerywam, ale przecież nie macie jak się tam dostać.
Przecież mają cały ten róg.
O, więc sądzisz, że zakradną się do Asgardu, dmąc w róg, który słychać we wszystkich światach?
Nie, że pocałujesz moją siną dupę.
Proszę, pomyślcie o tym.
Ta maska. Obietnica łatwego rozwiązania. Znam to. Droga na skróty ma swoją cenę. Atreusie, nosiłeś ją. Co myślisz?
To nasza szansa. Najwyżej będziemy mieć coś, czego chce Odyn. A może, jeśli naprawdę da nam odpowiedzi, pójdziemy własną ścieżką i nikt już nie umrze.
Świetnie! To teraz jazda do Asgardu!
Wiem, że byłem dla was ciężarem. Zachodziliście w głowę, po co wyciągnęliście mnie z celi. Ja również. Teraz już wiem. W końcu się na coś przydam. To jest mój cel. Ten ostatni raz podniosę swoją włócznię i to ja zabiorę was do Asgardu.
Przepraszam, ale skoro wiesz, jak się tam dostać, dlaczego żeś się nie zająknął przez tyle kurwa czasu? To całkiem słuszne pytanie, bracie.
Ty znałeś sposób?
Czekała nas tam śmierć. A Loki musiał najpierw odkryć swoje przeznaczenie. Oto ono. Zwieńczenie naszych starań.
Jeżeli się tam dostaniemy, zamierzam dopaść Odyna.
Nie powstrzymam cię. To też jest ważne.
Słusznie, bracie. Jeśli maska nie załatwi sprawy, przynajmniej go zaskoczymy.
W to mi graj.
A więc do dzieła. Byle szybko, zanim się zorientuję.
Nienawidzi niespodzianek.
Poczekaj no, panie Dryblas. Najpierw chcę usłyszeć więcej o tej nowej drodze do Asgardu, dobra? Gadaj!
To prastara droga, stąd tam nie dotrzemy.
No to skąd?
Zabiorę swoje rzeczy i wam pokażę.
Ty nie masz żadnych rzeczy. I dokąd się wybierasz z tą maską?
Brok!
Należy do dzieciaka. Zasłużył na nią. Ty potrafisz co najwyżej robić lurowate zupy.
Brok, wszystko gra.
Właśnie, że nie. Nic tu nie gra. Przecież to wszystko normalnie się kupy nie trzyma. No i w ogóle to bokiego grzyba nazywacie Lokim. Wiesz, że nie tak ma na imię. Hej! Coś do ciebie mówię!
Czy ty się nigdy nie zamykasz? No nie do wiary.
Odyn!
Puszczaj chłopaka i zmierz się ze mną!
Powiedz bratu, żeby rzucił maskę, a może to zrobię.
Nie ruszaj się.
Jeśli zginie,
<laughs> No, no. Nie taki był mój plan, ale jeśli zginie, odpłaci mi za Heimdala. Szczerze mówiąc, to niska cena.
zabiję cię. To jest mój plan.
Jak miło znów cię zobaczyć.
Frejo, proszę.
Przecież nam się nie rozdwoisz, fryk. Hej, wy też się nie ruszajcie, żebyście nie żałowali.
Żałuję wielu rzeczy. Zabicie cię nie będzie jedną z nich. Puszczaj go!
To ja wydaję rozkazy, jasne? Oddawaj maskę! Już! Szkoda, synu. Jednak mamy wojnę.
Proszę, uratuj go. Musisz. On nie może. Nie możesz. Może wrócę do jeziora i...
Przestań. Wiem, co żeś zrobił. I wybaczam ci. Ale musisz przestać. Musisz odpuścić.
Brok.
Przez cały czas?
To... Co teraz zrobimy?
Teraz zabijemy Odyna. I każdego, kto wejdzie nam w drogę.
Atreusie, chodź.
Co? Dokąd?
To bez znaczenia.
Dokąd idziesz?
To koniec.
Nie uciekniesz przed tym, Kratosie. Odyn nie spocznie, póki go nie powstrzymamy. Potrzebujemy cię!